Muszę się wam do czegoś przyznać. E, a więc e, ostatnio zacząłem trochę myśleć. Doszedłem do wniosku, że po co tankuję za stówę, jak mogę zatankować auto za dwie stówy. Jak zatankuję za dwie stówy, to i tak te dwie stówy wyjeżdżę, więc po co tankuję za stówę? Rozumiecie mnie, nie? Moje problemy, tak? Dzień dobry wieczór. U mnie, kiedy wchodzisz do auta, po prostu doznajesz kompletnego szoku. To nie chodzi o to, że ja nie umiem jeździć, bo ja umiem jeździć. Trochę. No bo u mnie w samochodzie to można usłyszeć dosłownie, dosłownie centralnie wszystko. Od muzyki klasycznej przez country po audiobooki, skończywszy na rocku, metalu, a także rapie. Ehm, no i bym, że tak powiem, zapomniał a o jednej takiej <laughs> małej rzeczy, ale dość chyba ważnej. Mam dwie piosenki Justina Biebera. Nie, nie zabijajcie mnie, już się tłumaczę. Wielka ta cała nagonka, która jest zrobiona na Justina Biebera. Ja tego kompletnie w sobie nie rozumiem. Justin, on jest taki przystojny. A nawet i trochę rozumiem. Ponieważ content, który tworzy Justin Bieber, jest skierowany do osób dość młodych, w szczególności dziewczyn. A dużo młodych dziewczyn, no wiadomo, jak w grupie może się zachowywać, no szalone nastolatki, nie? Ale no to jest fajne i, i tak zawsze było, słuchajcie, no patrzcie, Backstreet Boys kiedyś był, kiedyś był inny w ogóle zespół, Boże, ale ja mam normalnie akcent. I tak naprawdę jakby się przypatrzyć, każde pokolenie miało swojego Justina Biebera. Biebera, więc jaki problem? No i ostatnio miałem taką akcję, kiedy to byłem na TeamSpeakach, na różnych tam miejscach, kiedy jeszcze nie opublikowałem coveru Be Alright, grałem sobie ten cover, nie? I gram. Gram go sobie. <coughs> Przepraszam. No i kiedy skończyłem grać ten cover, wow, ale fajne. <laughs> Justin Bieber. A? A, um. W sumie twoje wykonanie lepsze. Dziewczyna kompletnie nie słyszała wykonania Justina Biebera, twierdzi, że moje lepsze. Eee? Chociaż w sumie potraktowałbym to jako komplement, nie? I moje przesłanie do was, moi drodzy kochani widzowie, a więc tak. Kochajcie się, kochajmy się wszyscy, nie hejćmy siebie wzajemnie, kochajmy się, miłość jest taka piękna. Dziękuję wam za uwagę, zapraszam na mojego bloga, blog ukośnik w w w kropka mateusz olech kropka p l, Instagram ukośnik vlog deska Mateusz, Facebook kropka com ukośnik vlog Mateusz. Ha! Trzymajcie się, nie puszczajcie, na razie. Baby, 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 a. Muzykę klasyczną, e, rap. Na hip-hopie skończywszy. Kurwa, przecież to jest to samo. <laughs> Chyba nie, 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 bo teraz e, wielcy specjaliści będą mówić, czym to się różni. A właściwie to czym to się różni. Wiem, hip-hop to chyba kultura, rap to chyba rapowanie, nie? Tak? Jakoś tak? Komentarz? I...